Jaka pogoda dzisiaj, nie, kolego?
Weź ta to tam e, zanieś ta do budynku, te dwie papy, jo? To co muszę e, gwoździe przynieść.
Majster to chyba ochujał.
Co ty żeś powiedział? Co ty żeś powiedział? Zapierdalaj mnie z tą papą.
Daj pan spokój, panie majster.
Zbyszek, ja widzę, że tutaj no, oni się obijają. Co oni w ogóle robią?
Weź się, kobieto, zamknij, dobrze?
Ale Zbyszek, przecież dach miał być poszerzony.
Ile mam ci razy mówić, no zamknij się! Zamknij się, kobieto jedna!
Nie.
Wysiadaj z samochodu!
Nie.
Witamy, jak pracuje. Dobrze wszystko idzie, moja małżonka.
Jo, to sokrancji.
Tutaj.
Sokran.
Zbyszek, a dlaczego oni piją piwo na budowie?
A ty, kobieto, czemu? Non stop coś ten. Do kibla, już!
Ale wiesz, jak tak możesz?
Chodź tu!
Co ty chcesz ode mnie? Co ty chcesz?
Chodź tutaj!
A co ty chcesz? No jak tak mogłeś?
Teraz idź do kibla!
Nie. Nie.
Z tymi babami psierąskimi. Gdzie tu jest majster, chopy?
Majster?
Majster! Co tu jest do przerżniąco?